O, może tak, żeby widok, to coś jeszcze widać. Dzień się kończy, przyjechaliśmy po ten ul drapieżny, będzie wieziony do rodziców. Postawię go po drugiej stronie sadu, tam rzadko kto chodzi w ogóle już, to ewentualnie ciągnikiem zamkniętym. To już nie będzie takiego dramatu. Plan jest taki, przychodzę tam za dziesięć dni, ścinam mateczniki ratunkowe, później dalej męczę zbieracko, one pewnie tam nazbierać z tego rzepaku, z tych końcówek rzepaku, ten rzepak w tej chwili jest tak w połowie, nie? Druga połowa, bym powiedział, się, się już zaczęła. No i one nazbierają tego w bród, my im to odbierzemy, ten miód, albo w międzyczasie już im podłożymy trzy jajka, nie? Ja przywiozę im stąd jajka, yy, przygotuję te jajka, zamknę je w ręczniku i zawieziemy je w mokrym ręczniku w samochodzie i zaraz podłożymy, to tak się robi, żeby one nie wyschły, te jajka, nie? No i co? Dzień się już kończy. Myśmy te ule tutaj podokładali. Tu jeszcze podokładałem, w tych, mam tu dwie rodzinki spóźnione. No to do, dostały dopiero właśnie po połowie głowy. Te dwie z wirusem to stoją jak stoją, te pszczoły latają, ale to po prostu tej pszczoły nie przybywa, no bo ona wiadomo nie wychodzi już z tych komórek normalna i no i tej pszczoły ja widzę, że mniej więcej może połowa to wychodzi, że jest zdrowa ta pszczoła z tego, no to to ciągnie tak gówniano tą rodzinę do przodu, ale to, to, to niczemu nie, w ogóle to niczemu nie wróży, nie? Dobremu. E, tak. Strasznie już jestem dzisiaj padnięty, słuchajcie, e, prawda jest taka, e, że zrobienie tych filmików wszystkich, wrzucenie tego i tak dalej, i tak dalej, to nawet jeśli bez obróbki w ogóle, to, to też jest e, czas, słuchajcie. E, no tak, ja jestem pierdoła, nagrywam wszystko, po prostu każdy etap, który robię najlepiej na to w każdym ulu bym wam pokazał, bo naprawdę mam tego, nie jest tego dużo. Yy, więc yy, no jeśli ja tak uważam, że tych rodzin mam mało, yy, za chwilę będzie ich troszkę więcej, ale ja no będę się starał jak najwięcej wam pokazać i po prostu ten sezon yy, do końca, do października dociągniemy, po prostu dociągniemy tak jak cały czas wrzucam, yy, tak będę starał się robić tych filmików w bród, yy, żeby każdy, który zimą będzie się nudził yy, i, i będzie chciał coś się dowiedzieć o tych pszczołach więcej niż się dowiedział, czy nie wiem, może, no tak, tak myślę, to, to, to właśnie poogląda to wszystko, co ja powrzucam. Ja już w tej chwili wrzuciłem tych filmików, nie wiem, tam sześćdziesiąt, większość prawie jest o tych pszczołach właściwie. Zobaczycie te wszystkie etapy do końca. Jak ktoś to wszystko obejrzy, no to yy, będziemy, ja sam też wnioskuję, które rzeczy się udadzą, które się nie udadzą, to będzie powiedziane. No jeśli komuś po prostu coś się nie będzie podobać, no to, to trudno. Yy, no i tyle, no. No tak mi się wydaje, no ale to, to, to dociągniemy to do końca, do października i to będzie misja, to będzie misja, to będzie misja, żeby to też starać się właśnie pokazać internetowo ludziom. Ja to robię trochę na swój sposób, jak zresztą wszystko tutaj. Nie zawsze jestem elokwentny, człowiek jak człowiek, ja to też no, Codziennie ma też inny dzień, jest wkurzony, nie? Źle się obudzi, coś mu nie pasuje tak w życiu normalnym, coś tam się dzieje mi z tymi ulami, czegoś nie mogę zrobić, czy czegoś nie ma, nie? Wiadomo. E, no, no to różnie, różnie może być, czasem się mówi, że do dupy i tak dalej, no bo tak jest i tyle. No i wsio, no to taka zakończenie dnia, taka gadka, ja będę tak często robił, no bo ja tu jestem po prostu często yy, na tej pasiece, często i gęsto. I tak, mogę co powiedzieć, ja dopiero gadam trzy minuty, no dobra. Słuchajcie, fajna rzecz, jak tak się podchodzi do tych uli wieczorem, nie? To nie trzeba ich dotknąć, ale słychać, że to jest maszyna, nie? Słuchajcie, te. Nie? Słuchajcie, słychać, że te ule to jest... O. Słychać, że te ule to jest maszyna, że tam się dzieje, nie? Że ta produkcja jest, nie? To nawet wieczór jest fajny przy pszczołach, słuchajcie. Teraz one odparowywują to wszystko. To tego nie czuć oczywiście przez aparat, <laughs> ale to tutaj od tej strony czuć, czuć, nie? Że te pszczoły nanosiły tego wszystkiego i to tak czuć tym nektarem takim, tak czuć, czuć, że to się dzieje. Te pszczoły teraz noszą. Ja widziałem, że naprawdę noszą. Ja nie wiem, nawet miałem taki pomysł, żeby wam pokazać, że może te, to są Kinderhofer, to tak spróbujemy, że może jeszcze piątą skrzynkę im wrzucił, ale to ja bym im to zrobił dopiero w momencie, kiedy byśmy odebrali tą matkę i w tym samym momencie byśmy włożyli właśnie ten korpus, tylko ja mi brakuje trochę suszu, ja już nie mam suszu, a takiego gówna nie chcę wkładać, nie? Wiadomo. No, żeby sobie nie zapaskudzić pszczół, nie? Tak, no. No to byśmy spróbowali i byśmy zobaczyli, ile miodu tego nanoszą. No na razie są wieże, niektórzy mogą się śmiać z tych wież, ale to wszystko funkcjonuje rzeczywiście i, i to, to jest, to jest. Ja nie mówię, one tych wszystkich ramek nie pobudują. Na przykład na dolnym korpusie, no to tego tyłu, co ja im dołożyłem, to często nie pobudują, no. Ale to nic, bo tą część, którą mają pobudowaną, to one ją wykorzystują świetnie. My tam jak wpadamy i grzebiemy do samego dołu, to widzimy, że na dole jest właśnie, w tej dolnej części jest dużo, dużo właśnie nakropu, w tym drugim korpusie też jest dużo nakropu, a czym wyżej, tym jest gęstszy ten miód. I uważam na przykład, że miód, który właśnie wychodzi z takiego procesu jakby produkcji, jest lepszy niż miód z kraty, ze względu na to, że to jest miód, no, wielokwiatowy. Niektórzy mówią gorzej, że to jest wielokwiat. No, ja uważam, że nieprawda. Ten miód jest zmieszany z tych wszystkich gatunków różnych z biegiem czasu. Przez to, że właśnie ja po tym odebraniu matki, to te pszczoły, to co już miały zasklepione, no to już to zostawią, nie? Ale, ale później to ten miód one po, poprzenoszą, tak poukładają go w ten pion, nie? Jeszcze dorobią tych miodowych plastrów i do, do, dokoptują tam, nie? Co się da. Ten miód uważam, że w momencie, kiedy ja go wykręcam, on jest jakby Lepiej ułożony, lepiej przerobiony. No nie wiem, mo- mogę mieć po prostu bzika na tym punkcie, że sobie wymyśliłem takie trzymanie pszczół i łączę z tym właśnie ten miód. I uważam, no tak czy siak uważam właśnie, że miód tej wersji też jest troszkę inny, bo bardzo często wykręcamy miód, gdzie już pod spodem jest też pierzga. I ten, do tej, do tego miodu wiadomo, jak wykręcamy, ta pierzga zawsze coś tam wyleci. Dlatego też uważam, że ten miód jest bardziej wartościowy. W momencie, kiedy mamy to zrobione po prostu nad kratą, no to tej pierzgi tam wcześniej nie noszą, no bo po co, nie? Yy, tak, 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 to już mamy tą pierzgę, nie? To nie musimy tam nic dokładać, ta pierzga tam jest. Tak, no to to jest tak, opowieść o tym miodzie z tego, z takiej wersji trzymania pszczół według mnie, yy, że ten miód jest bardziej wartościowy. Yy, ludzie mają tam jebca na punkcie właśnie takim, że musi być lipowy czy jakiś tam nieprawda. Yy, Ten miód tej wersji ma więcej różnych składników, bo to jest po prostu z tego wszystkiego miód. Yy, Nie zdarzyło mi się jeszcze tak, że nie wykręciłem rzepaku, bo zastygł w ramkach. Nie zdarzyło mi się. Na szczęście. <laughs> Nawet jak kręciłem po akacji, to nie zdarzyło mi się to, że ten rzepak był ten. Taki sam rzepak. No wiadomo, jak miałem pszczoły na górnych, to tam był sam rzepak przez ten okres teraźniejszy. To jak teraz te pszczoły, co tam wywiozę, no to lepiej po tym rzepaku przekręcić jednak, no bo rzeczywiście tam jest, właściwie będzie sam rzepak, tak, za chwilę. Od tego momentu, od jutra, od pojutrze, to one będą nosić tylko rzepak, nie? No to, to on faktycznie, jeśli jest tylko rzepak, no to musimy uważać. Ale jak tak jest, jak to, no to jest co innego. No tak, tak, tak. I tutaj dużo suszu napakowałem, one naprawdę wlewają w ten susz, jestem zadowolony. Jest pszczoła lepsza i gorsza. Pszczoła internetowa chodzi właśnie tak jak chodzi, tak jak właśnie widać, że dzisiaj dopiero dołożyłem pół głowy, to było nagrane. Tu jest pszczoła, nie wiem, to może być córka tych internetowych, bo ja też zdążyłem zrobić partyjkę jeszcze. <laughs> To, no to właśnie, to, to może być ta córka. No, tu mam coś zawirusowane i to jest zawirusowane, to jest na bank wirus i będziemy, no nie wiem, na razie to myślę o tym, żeby właśnie te pszczoły dobrze tutaj uformować, żeby one mi tego miodu nanosiły i żeby upilnować teraz, nie, tego wszystkiego. To jest miód, który jest wyłażony, wydreptany. Yy, I to się łączy też z tym, że na przykład kiedyś znałem faceta, który gołębie całe życie hodował. I on tej gołębi miał trzydzieści pięćdziesiąt w porywach wiatru latem, nie? I on zawsze je selekcjonował i tak dalej. On ten gołębnik miał niewielki, tak jak ten mój budziak, ładnie drewniany i talala, i, i miał piaseczek, codziennie wygar-, przegrabiał ten piaseczek z tych kup, bo mówił, że to azot psuje te, te gołębie.
Te gołębie też tam na swój jakiś sposób, na ich cechy je tam robił, że selekcjonował te młode gołębie po prostu i, i, i on zawsze twierdził, on zawsze miał puchary, zawsze miał średnie, średnie czasy, ale był raczej w tej czołówce właśnie. I on mówi, że to jest nieprawda, że trzeba mieć dwieście gołębi, trzysta czy sześćset, to jest bez sensu. Lepiej się porządnie zaopiekować właśnie tą pewną grupą tych gołębi, stworzyć sobie fajne swoje gołębie i po prostu zawsze mieć fajne wyniki, nie? No i on do upartego do końca życia, jak umarł, to on właśnie tak, tak właśnie robił te gołębie. No i to też można połączyć właśnie z tym pszczelarstwem, że mamy tych rodzin na przykład tam sześćdziesiąt, osiemdziesiąt. Ja uważam, że robienie pszczół tą metodą, co ja teraz i mieć ich teraz sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, to jest naprawdę kupa roboty. <coughs> Trzymanie na tych kratach i tam innych duperelach jest jakby łatwiejsze, prostsze. Tylko do tego trzeba mieć też odpowiednie pszczoły, a właśnie tą metodą moją można trzymać każde pszczoły. No i tak, tak. I wtedy mamy pszczoły właśnie upilnowane. Możemy właśnie, że każdą rodzinę z osobna sobie, nie? Tak po trochu, po trochu. Nie to, że tam ram, pam, ten korpus, bo musimy, lecimy, tam nie ma czasu, wiecie, no. <clears throat> Takie pszczelarstwo tam tysiąc osiemset, sześćset i pracowników niewiele, no to oni wtedy tak robią, nie? Ci pracownicy też podejrzewam, że tam no, zlewa, nie? No, no to jadą z tymi pszczołami, te pszczoły tam mają przerypane. No a tak to masz te pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt i no i wtedy sto to jest naprawdę, to już bym musiał mieć kogoś do pomocy tutaj, nie? To już Ewelina by musiała normalnie rypać to samo, co ja bym musiała robić, że tam chodziłaby ciała te mateczniki, nie? <coughs> Bo to by była niewyróbka już. Tak, to jest dość trudna metoda, bo tu trzeba się nałazić po prostu, ale jeśli mamy właśnie tych rodzin nie ogrom, no to właśnie to jest świetna metoda na małe jakieś różne pasieczki, a takich jest dużo. I, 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 i to są takie metody trzymania pszczół właśnie, żeby mieć nie, nie dużo tych pszczół, a żeby mieć je fajnie zrobione i wtedy one też nam namnoszą tego miodu. I jak ja komuś mówię, że w zeszłym roku wykręciłem z trzynastu uli, co jeszcze jeden, to tak dał tam taka bieda, nie? No to on ten, no to ja miałem czterysta siedemdziesiąt pięć, czterysta siedemdziesiąt coś kilo miodu, no i jeszcze się rozdało w ramkach tam po znajomych, a... A jeszcze mi się zdarzyły rodziny, że ta matka, co mi się zrobiła, to ona mi zajajczyła i miałem też połowę ramek, co zostawiłem już im to, no bo co miałem kręcić, nie? Wszystko naraz, no. No tak. I właśnie też jeszcze straciłem tego miodu, więc podejrzewam, że miał go trochę jeszcze więcej. No i to właśnie robiłem tymi samymi metodami praktycznie co teraz, yy, tylko że teraz robię to po prostu wszystkie pszczoły robię tą samą metodą i koniec. Tam nie ma w ogóle żadnych przejść, przejść już, nie? Że robię część pszczół tak i część pszczół tak. Po prostu wszystkie robię w ten motyw i tyle, i koniec. No i, No i tak, i to tak to wygląda, to taka moja y, dzisiejsze takie zakończenie, y, to też są jakieś informacje, które można sobie po prostu jakby połączyć z tym wszystkim, co ja robię tutaj i będziemy robić dalej. No i to wszystko i życzę miłej nocy i powodzenia w walkach kolejnego dnia i znowu kolejnego i dobranoc.